Jak co roku dla naszych najmłodszych mieszkańców, a także młodzieży i dzieci odwiedzającej rodziny w mieście i gminie Siewierz przygotowaliśmy szereg, myślę, bardzo ciekawych atrakcji, ciekawej formy spędzania ferii zimowych. Ferie odbywają się w naszej siedzibie głównej, czyli w Siewierzu, na Słowackiego. Przygotowaliśmy dla dzieci specjalnie warsztaty. Są to warsztaty wokalne, warsztaty teatralne, zajęcia z tańca nowoczesnego, jak również zajęcia plastyczno-techniczne. Zajęcia w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Siewierzu odbywają się w godzinach porannych. Zaczynamy o godzinie 10, a kończymy około godziny 13. Również w godzinach porannych odbywają się zajęcia w naszej filii w Centrum Kulturalno-Edukacyjnym w Brudzowicach. Tam zaczynają się zajęcia o godzinie 9, a kończą o godzinie 15. Myślę, że mieszkańcy Brudzowic, a także innych okolicznych miejscowości, jeżeli zajrzą do naszego centrum, znajdą coś dla siebie ciekawego. Ofertę feryjną kierujemy również dla dzieci i młodzieży z terenu Żelisławic. Zapraszamy do naszego Centrum Kształcenia w Żelisławicach, mieszczącego się w remizie OSP, jak również do świetlicy wiejskiej kafejki internetowej w Leśniakach. Tam również szeroki wachlarz zajęć feryjnych. W czwartek serdecznie zapraszamy na Bajkolandię Najmłodszych. Tym razem Teatr z Krakowa wystawi spektakl pod tytułem Kot w butach.
Dzieciom zaproponowaliśmy zajęcia pod hasłem Góry Cud Natury, czyli wszystko, co jest związane z górami. Zajęcia głównie mają charakter taki plastyczny. Poniedziałek, wtorek, środę, w tym tygodniu i w następnym od godziny 13 do 15. Ponieważ w Domu Kultury odbywają się zajęcia wcześniej, więc żeby się nie dublowały, u nas są właśnie od 13 do 15. Także dzieci mogą sobie skończyć jedne zajęcia i zacząć następne u nas. Dzieci będą właśnie różne prace plastyczne robić, a tematem przewodnim będą góry, górale i to wszystko, co z górami jest związane.
Szczegółowe informacje na temat ferii można znaleźć na stronach internetowych Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Siewierzu, Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej oraz Urzędu Miasta i Gminy Siewierz. Katarzyna Całka, iTVSiewierz.